Cześć! Chciałem Wam się pochwalić, że nabyliśmy trochę nowego sprzętu do nagrywania naszych filmików, po to, aby zyskały one jeszcze większą jakość, żeby Wam się jeszcze lepiej je oglądało. Także nie przedłużając wstępu, zobaczmy na razie, co to jest zapakowane. Hmm. Tak jak tu widzicie, jest tu kilka elementów. Nie wiem, czy jesteście w stanie zgadnąć już, co to może być. Nie przedłużajmy. Ja się wyłączam i za chwilę zobaczycie po rozstawieniu tego, co to jest. Dawajcie znać w komentarzach, czy zgadliście. Także do zobaczenia za chwilę. No i jak? Udało Wam się zgadnąć, co to jest? Są to dwie lampy typu softbox, które mają lepiej nas oświetlać w momencie, kiedy będziemy Wam o czymś opowiadali, coś Wam prezentowali. No i dzięki takiemu dodatkowemu oświetleniu nasze filmiki, mam nadzieję, że będą dla Was znacznie przyjemniejsze, znacznie fajniej kolorystycznie dopasowane. Musicie dać nam chwilę, bo musimy popróbować, e, jakie ustawienie, jakie natężenie światła będzie najlepsze, ale mam nadzieję, że już wkrótce możecie się spodziewać dużo fajniejszych, dużo przyjemniejszych, dużo atrakcyjniejszych filmików. Asiu, powiedz nam, jakie jest pierwsze wrażenie korzystania z softboxu?
Cześć, no muszę powiedzieć, że przede wszystkim teraz to czuję się już jak gwiazda filmowa w blasku świateł i reflektorów. A wygląda to bardzo fajnie. Mamy nadzieję, że profesjonalizacja GeekManii Wam się spodoba i kolejne filmiki zyskają na jakości. Także do zobaczenia niebawem. Cześć!